Hej, dzisiaj zapraszam Was na przepis halloweenowy i to o makaronikach. Są to makaroniki, które wyglądają jak pajączki, więc myślę, że to będzie całkiem niezła frajda dla dzieciaków, no ale też i dla dorosłych. Są przepyszne, bo są oczywiście z Oreo, a wszystko co ma Oreo jest znakomite. Zapraszam Was do obejrzenia przepisu.
Tak jak w przypadku wszystkich przepisów na makaroniki, trzeba przygotować 150 g zmielonych migdałów i 150 g cukru pudru i to musi zostać przesiane przez siteczko. Jeśli zostaną jakieś mielone migdały, które nie przechodzą przez sitko, to należy dodać ich odpowiednią ilość tak, aby summa summarum wyszło nam 300 gramów. Po przesianiu dokładnie mieszamy, a następnie dodajemy 60 gramów białka w temperaturze pokojowej. 60 gramów to jest to białko z około jednego dużego jajka. Na tym etapie możemy już dodać barwnik. Ja akurat użyłam tutaj czarnego i fioletowego. Pamiętajcie, że makaroniki wychodzą dość blado, dlatego nie można żałować za bardzo tego barwnika. Ponieważ będą to makaroniki przygotowane na bezie włoskiej, dlatego musimy tę bezę przygotować. A żeby to zrobić, należy wymieszać cukier z wodą, włożyć termometr cukierniczy i doprowadzić do temperatury 110 stopni. Następnie 60 g białka w temperaturze pokojowej można zacząć ubijać, ale dopiero jak temperatura cukru osiągnie 110 stopni. W momencie jak już białka będą zbliżały się do konsystencji chmurki, to będzie można dodać 35 g cukru. Ale żeby było jasne, ten cukier z wodą nadal musi być na palniku, bo musi się rozgrzać do temperatury 118 stopni. Więc ten czas, kiedy on ze 110 rośnie do 118, mamy na to, żeby ubić bezę i dodać te 35 gramów cukru. W momencie, jak już cukier osiągnie temperaturę 118 stopni, to cienką stróżką wlewamy do bezy powolutku całą tą masę. Pamiętajcie, że robię to w przyspieszonym tempie, tak naprawdę to zajęło mi to około 2 minuty. I jak już mamy tę bezę gotową, to możemy dodać ją w 3 turach do masy migdałowo-cukrowej. Bardzo jest to ważne, żeby to zrobić w 3 turach i żeby mieszać właśnie w ten sposób, jaki Wam pokazuję. Jeśli się zorientujecie, że jednak kolor za bardzo został rozrzedzony przez bezę, to można jeszcze dodać barwnik. Ja akurat nie mam problemu z tym, kiedy makaroniki mają lekkie smugi. Ja uważam, że wtedy są nawet fajniejsze. Ale jeśli tego nie lubicie, no to dajcie po prostu więcej barwnika na samym początku. Jak już masa makaronikowa będzie dobrze wymieszana, no to przelewamy ją do worka cukierniczego i wyciskamy na matę.
Można oczywiście wyciskać te makaroniki na zwykły papier do pieczenia, ale wtedy musimy pilnować odpowiedniego kształtu. To jest trochę łatwiejsze. Następnie odstawiamy nasze makaroniki na około 15-60 minut do wysuszenia, do momentu aż uzyskają taką fajną skorupkę, a potem pieczemy w około 140-150 stopniach z termoobiegiem przez 12-15 minut. Następnie bierzemy się za pajęcze nóżki, a żeby je przygotować, potrzebujemy rozpuścić w mikrofalówce gorzką czekoladę, tak około 50 gramów, a następnie dodać kolejne 50 gramów tej gorzkiej czekolady, tak żeby ją spróbować trochę stemperować. Jest to troszkę trudne bez termometra specjalnego właśnie, ale możemy spróbować tak domowym sposobem. Jeśli się nie uda, to trudno, ale ważne, że przynajmniej podejmiemy próbę. Następnie przelewamy taką rozpuszczoną czekoladę do worka cukierniczego i pozwalamy jej ostygnąć do temperatury około 40-37 stopni. Jak to poznać? Po prostu temperatura ciała jest 36,6, więc jeśli poczujemy, że jest odrobinę cieplejsza od naszej dłoni, to znaczy, że to już jest ten moment, żeby zacząć wyciskać pajęcze nóżki. Pamiętajcie też o tym, że w momencie, kiedy zaczniecie to robić, gdy czekolada jest zbyt rzadka, no to to wszystko się po prostu rozleje i nie będzie trzymało kształtu. Można to oczywiście robić metodą prób i błędów. I tak tych nóżek trzeba zrobić trylion, dlatego że jeden pajączek ma aż 8 nóżek, więc policzcie sobie, jeśli wychodzi z przepisu 3 blaszki takich ciasteczek, po około 15 sztuk na jedną blaszkę, no mi już się odechciało tego liczenia, lepiej po prostu je wyciskać i zobaczyć, czy jej wystarczy. Następnie bierzemy się za nadzienie naszych makaroników i tutaj będziemy potrzebować ciasteczka Oreo, najlepsze oczywiście. I wystarczy ich jedno opakowanie, które ma albo 150, albo 170 gramów i należy je bardzo solidnie potraktować wałkiem. Jak już swoje ciasteczka przeżyją, to możemy je przesypać do miseczki, ewentualnie docisnąć jeszcze łyżeczką miejsca, gdzie wyczujemy jakieś grudki, no i dodać serek mascarpone. Po wymieszaniu można opcjonalnie dodać jeszcze żółty barwnik po to, żeby kolor był bardziej, nie wiem, dniowy, żeby był bardziej halloweenowy, ale jest to krok całkowicie opcjonalny. Teraz właściwie mamy już wszystko gotowe, dlatego możemy się wziąć za pajączki. Na jednego makaronika wyciskamy delikatnie malutką ilość kremu, po to, żeby te nóżki miały się do czego przyczepić. Następnie bierzemy je oczywiście w palce i przykładamy 8 nóżek do każdego ciasteczka. Ponieważ nasze dłonie są ciepłe, a czekolada lubi się rozpuszczać, to możemy tuż przed samym nakładaniem na ciasteczka włożyć do zamrażalnika taką czekoladę na około 10 minut. To i tak nie powstrzyma tej czekolady przed rozpuszczaniem się w naszych palcach, ale zdecydowanie to trochę jej utrudni i opóźni ten proces.
Następnie kładziemy całkiem sporą ilość kremu na takiego pajączka, po to, żeby mocno trzymał nóżki i żeby drugie ciasteczko miało się do czego przykleić. Analogicznie postępujemy z każdym następnym pajączkiem. No ja Wam życzę wytrwałości w tym, żeby spróbować zrobić ze wszystkich ciasteczek takie pajączki, ale myślę, że 15 jak najbardziej wystarczy, a resztę można już sobie odpuścić i zrobić po prostu tak jak zwyczajne makaroniki. Dobrze by było, żeby te pajączki teraz nam trochę odżyły, dlatego przydadzą im się oczy. Ja do przyklejenia cukierków, które wyglądają jak oczy, oczywiście podlinkuję Wam, gdzie można je kupić, to jako kleju użyłam lukru królewskiego. Przepis na ten lukier znajdziecie w filmie o makaronikach ananaskach. Ja użyłam tutaj pół porcji, nie zabarwiłam na żółto, zostawiłam biały, więc ten lukier będzie służył jako klej, ale jeśli nie będziecie w stanie znaleźć sobie takich cukierków oczopodobnych, no to możecie sami zrobić te oczy właśnie z lukru królewskiego. Wystarczy tylko, żeby był przygotowany odpowiednio gęsty, czyli po prostu dodać więcej cukru pudru i na pajączkach wycisnąć po prostu po dwie białe kuleczki, zabarwić resztę lukru na czarno i wycisnąć na te białe kuleczki jeszcze mniejsze czarne kuleczki. No i w ten sposób efekt będzie taki sam. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten pomysł i że spróbujecie sami zrobić takie makaroniki. Jest to przepis trochę czasochłonny, ale myślę, że naprawdę warto. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, jeśli chcecie zobaczyć więcej takich pomysłów. No i do polubienia tego filmu. Dzięki, pa!